Dzisiaj są trzy krótkie wiadomości do wyboru. Wybierz kartę, która najbardziej Cię przyciąga. Może to być również więcej niż jedna karta. Wiadomość z karty numer jeden. Zaufaj swoim odczuciom. Jesteś wyjątkowa. Twoje przeznaczenie czeka, aż napiszesz własną historię i wytyczysz swoją własną ścieżkę. Podążaj za głosem serca. Nie pozwól innym decydować o tym, kim masz być. A oto wiadomość z karty numer dwa. Niech tak będzie. Jeśli potrzebujesz rozwiązać jakiś problem, zapytaj siebie, jaki jest najprostszy sposób, aby pójść dalej. Gdy przywołasz w sobie najprostszą ścieżkę, ona się pojawi, a gdy ona się pojawi, wszystko zaczyna się układać. Czasem rozwiązanie przychodzi nie przez wysiłek, lecz przez przyzwolenie. A teraz wiadomość z karty numer trzy to dokładnie taka, jaka jesteś. Ten, kto nieustannie jest niezadowolony z chwili obecnej, nigdy nie stworzy dla siebie lepszej przyszłości. Daj sobie pozwolenie, aby poczuć się wystarczająca i spełniona tu i teraz.